Padam na ryj. Najdłuższy dzień, 9 godzin jazdy, świetna godzina, bo 18:02 jesteśmy w Barcelonie. Zwijamy interes, kurde, mi dzisiaj plecy bolą. Niedobrze, ja już stary jestem. Ech. Niech to, że będę stary, będzie takim wstępem do tej całej sesji Questions and Answers. Zaraz się tym zajmiemy. Ale zanim się do tego zabierzemy, to jest nasz hotel. Pod hotelem bajka, pusto. Tu czasami jest dużo autobusów, nie ma gdzie stanąć. A dzisiaj zobaczcie, puściutko. Pogoda jest idealna, 21 stopni, czyli nie za ciepło. Ale zanim zrobimy Q&A, to ja muszę ogarnąć tą szybę. Szyba wygląda jak psia kupa. Wszystkie te owady, jutro panoramiczna wycieczka po Barcelonie, więc oni będą chcieli bardzo przez te okna wyglądać. Jest Wielki Piątek, Wielkanocny, wszystko pozamykane, tak czy siak, zakupów nie zrobię, zakupy mam nadzieję zrobię jutro. Jutro będziemy w Madrycie, jutro jedziemy do Saragosy i Madryt. Tymczasem zabierzmy się za tą szybę. A żeby zabrać się za szybę, w tym autobusie jeszcze nie sprzątałem. Ostatnio jeździłem inną Setrą, a więc niech się dzieją czary. Zaraz zobaczymy, gdzie jest sprzęt. Wylogujmy tylko jeszcze kartę z tachografu. Kraj zakończenia. Espania E. Region zakończenia. Katalonia. Tylko w Hiszpanii podaje się region. Jakby województwo. Dziwne. Dane dnia nie. Karta wyjechała. Dobra, jesteśmy. Tak wygląda karta do tacho. Jak taka karta płatnicza z chipem. A, dobra. Jak my to zrobimy? Wiem, jak zrobimy. Zrobimy jeszcze inaczej. Słuchajcie, zrobimy sobie sesję Q&A. Najpierw do połowy, a potem, żeby odsapnąć, zajmę się tą nieszczęsną szybą. Co wy na to? Wsadzę sobie kamerkę w uchwyt. Jak ja się połamany jestem. No, straszne to jest. I lecimy zaraz z koksem. I zobaczymy. W sumie nie myślałem nad tym, jak chcę to zrobić, ale po prostu będę leciał po komentarzach. Dobrze. Jakby to ugryźć? Ugryźmy to tak, że wejdziemy sobie na YouTube'a. Wejdziemy sobie film z pytaniami.
No i robaczki, i cieplaczki, lecimy. Lecimy, będzie wesoło. Ja tych pytań nie studiowałem. Kątem oka parę zobaczyłem. A tych pytań trochę się uzbierało. O cholera, nawet nie wiedziałem, że aż tyle. Ej, zobaczcie. To wszystko, co ja tu przewijam. Łobożyszcze! Dobra, zrobimy to mniej więcej do połowy. Lecimy od... Od kiedy? Tu są starsze, tu są młodsze. To lecimy od najstarszych. Lecimy od pierwszego pytania. Pozdrawiam. Okej. No nie wiem, co odpowiedzieć, ale myślę, że też pozdrawiam. To napisał Dawid 1988. A, Jaks. Jaks napisał, jak długo jeździ pan autobusem? Na pana jestem za stary. Tam było pytanie o wiek. Na pana jestem za stary jeszcze. Jak długo jeszcze autobusem? Autobusem jeżdżę od 2 lat. Czyli nie za długo, nie za krótko. Właściwie to od 2017, no zaraz będzie od 3. Pod względem prowadzenia, jakie są według Ciebie najlepsze autobusy? Mogłem się przygotować do tych pytań. To zależy. No szczerze, no nie jeździłem niczym lepszym niż Setra, w sensie niczym lepiej się nie jeździ niż Setra. No Setra to wiadomo, to jest najwyższa prawie że półka. Jeździ się fantastycznie, miejsce pracy kierowcy jest naprawdę wpyte. A jeżeli chodzi o autobusy miejskie, może tak to też odniesiemy. No myślę, że Citaro jednak. Citaro to jest najnowsza konstrukcja, najświeższa, bardzo zbliżona też do tych autobusów, oczywiście do autobusów miejskich zgoła inna, ale jeździ się fajnie, jeździ się komfortowo, duża zasługa między innymi fotela. Sebix 1121, a bo prowadzenie o Kishimura pytał, sorry. Sebix 1121. Czy będziesz jeszcze pracować w Gdańsku lub będziesz w Gdańsku? W Gdańsku będę oczywiście, bo w Gdańsku mieszkam. Będę całkiem niedługo. A czy będę pracować w Gdańsku? To jest skomplikowane. Ja pracuję w Gdańsku. Firma, dla której jeżdżę, jest firmą gdańską. Więc jeżdżę w Gdańsku, jeżeli to masz na myśli. Jeżdżę w Gdańsku też czasami autobusem turystycznym. Zdarza się jakiś transfer na lotnisko, coś gdzieś, hotel czy coś. Bardzo rzadko, ale się zdarza. Komunikacją miejską nie będę na pewno na razie jeździł, chyba że jako pasażer. Jako kierowca myślę, że będę jeździł. Będę jeszcze kierowcą w GAiT, ale myślę nie prędko. A jak prędko czy nie prędko, to życie zweryfikuje. A następne pytanie od Kamilos 3000 Tył, YouTube zapewne. Pytanie, kiedy wrócisz do miejskich autobusów w Gdańsku? Pozdrawiam serdecznie, życzę do zdrowia. No dzięki, już jak słychać, głos troszkę odzyskałem. Te nagrania, które tam są wrzucane, są z lekkim opóźnieniem, no bo czasami się tyle materiału skumuluje, że jakbym miał tu od razu wrzucać, to byście mieli 5 filmów naraz. Czego nikt nie chce. Ambitny Defix odpisał nigdy, że nigdy nie wrócę do miejskich. Nieprawda, wrócę do miejskich, wrócę choćby w lipcu, bo w lipcu będę w Gdyni na Openerze jeździł. Natomiast do Gdańska, tak jak przed chwilą odpowiedziałem w pytaniu, na starość albo nie starość wrócę, bo brakuje mi tego. A przyjdzie taki moment w życiu, że będę jednak chciał spać codziennie w domu. Hej, następne pytanie od Macierewicza. O Boże, kurde, ktoś ważny napisał. Jaki był twój najtrudniejszy moment, manewr podczas kierowania autobusu? Mam na myśli miejski oraz autokar. Dobra. Autokar, bo tu będzie, myślę, prościej. Najtrudniejsze to były te pierwsze wyjazdy. Teraz ja się, że tak powiem, chichram z tych parkingów podziemnych typu Louvre, typu Watykan, brama w Louvre. Teraz to, że tak powiem, pak, pak i po prostu zwolnię i przejadę. Pierwszy raz, pierwsze parę razy to ja po prostu byłem zesrany. Przepraszam za słowo. Tak się stresowałem, ręce spocone, no nie dało się inaczej. I to doskonale pamiętam, jeżeli chodzi o turystykę, to te wszystkie ciasne stolice. To był dramat. Miejskie. Miejskie, miejskie, miejskie. Najtrudniejszy moment, manewr. Najtrudniejszy moment to był jazda rybką, kapeną, bo tam po prostu nie da się do gabarytu przyzwyczaić. Ten autobus jest tak wąski, że pierwsze zawsze podjeżdżanie pod przystanek, to się okazuje, że pół metra od przystanku. To jest <laughs> manewr ciężki. Ciężki moment. W komunikacji miejskiej, co było ciężkie w samej jeździe, w prowadzeniu? No tam na początku to wszystko się wydaje ciasne i małe i w ogóle. Aczkolwiek nie miałem jakichś tam ataków klaustrofobii. Niech sobie pomyślę, czy ja miałem jakiś najtrudniejszy moment, manewr. No chyba... Kurde, wrócę do tego pytania, dobra? Bo muszę sobie pomyśleć, nic mi nie przychodzi na szybko do głowy, nie chciałbym tego przeciągać. Gdańska komunikacja miejska. O, tutaj człowiek, który często widzę się gdzieś tam przewija, ma aż do mnie 4, Jezu, 9 pytań, słuchajcie, 9 pytań. Czy wyjechałeś do pracy poza Europę? Nie, nigdy nie byłem poza Europą, ani jako turysta, ani w pracy. Nawet nogą nie stanąłem. Czy zdarzyło ci się jechać po pijaku? Nie musiałeś być schlany po prostu po alko. Uuu, tak. No, kiedyś mi się zdarzyło. Byłem młody, miałem z 20 lat.
I autentycznie zapomniałem, że piłem szampana dosłownie do kolacji. Jakoś tak, lampkę tam coś, no nie byłem pijany, ale byłem po alkoholu. I prowadziłem jakoś tak połowie drogi się potem, kurde, przecież szampana piłem. <laughs> Nie wiem, czy taka odpowiedź was satysfakcjonuje. Czy jakiś uchodźca chciał z tobą pojechać na gapę? Nie. Nie miałem żadnych przygód, widziałem ich, stali przy drodze. Oni autobusów raczej nie ruszają, bo ciężko się dostać do tira, to tam w korku gdzieś zwolni stanie, otworzą do naczepy wrota i wchodzą. Ile czas najdłużej pracowałeś bez przerwy? To teraz tak. Najdłużej bez przerwy 4 godziny 30 minut. No tyle, co ustawa pozwala. W turystyce, w komunikacji miejskiej to były takie momenty, że i cała zmiana 8 godzin była bez przerwy praktycznie. A jeżeli chodzi o dni czasu pracy, dni, nie godziny jazdy, tylko czasu pracy, no bo to też jest praca bez przerwy, to 20, zasadniczo 26 dni. W zeszłym roku miałem taki jeden wyjazd za drugim, gdzie pauzowałem się w autobusie. No można powiedzieć, że nie miałem czasu wolnego, miałem czas wolny, no ale byłem w pracy w autobusie cały czas. Jakie są zarobki kierowcy turystycznego? O tym już był osobny film, więc nie chcę tutaj tematu powielać. To wszystko zależy od firmy, od okoliczności, od warunków, od tego samego co w komunikacji miejskiej u Transa od 2300 do 12 000 złotych. Najgorsze wspomnienie kierowcy. Najgorsze wspomnienie kierowcy. Jakieś momenty, gdzie było bardzo blisko do jakiejś kolizji albo do czegoś. To zdecydowanie i nawaleni ludzie w komunikacji miejskiej. Po prostu właściwie nawet, no, nawaleni tacy, co trują tyłek, stoją z przodu, gadają, są pijani, ale nie są. Najlepsze wspomnienie kierowcy? Praca, jako rozpoczęcie pracy. To spełnienie tych marzeń. Te pierwsze kursy i ta pierwsza jazda. Co sądzisz o firmie BP Tour? Nie chcę się nikomu narażać, taki troszkę drugi Warbus. A z drugiej strony wiele osób sobie chwali, więc ciężko mi powiedzieć, nie pracowałem, nie znam, znam tylko kierowców niektórych, wiem, że jedni są zachwyceni, a ci, co stoją z boku, zwykle wiedzą mniej, przeżywają, jak to jest źle. Czy masz w planach robić vlog kierowcy bądź inne podobne rzeczy? No robię coś takiego, chyba ten kanał to jest coś takiego jak właśnie vlog kierowcy. Uzupełnia go trochę Facebook, chociaż YouTube zdecydowanie przeszedł w turystykę, a Fejsik jakoś tak troszkę bardzo spokojnie. Z góry dziękuję za odpowiedź, ależ proszę. Dominik 1253, czemu pan nie jeździ po Polsce? Czemu nie jeżdżę po Polsce? Bo Polska jest za prosta i za nudna. Za mało się w Polsce dzieje. Stawki w Polsce zresztą są też troszkę gorsze. No i nie pozwiedzam. Polski pasażer też jest specyficzny, więc na razie nie, dziękuję. Jak muszę, to pojadę.
Paw Mod. Gdzie będzie pana można spotkać? Chodzi mi o jakieś eventy. To odpisałem komentarz. Open Air w Gdyni, 4-7 lipca. Nie mam pojęcia, obstawiam Mercedesa 405 przegubowego, a może się karnę Ikarusem. Mateusz Sobierajski. Jaki autokar wspomina pan najgorzej? Autokar. Autokar, autokar. Najgorzej wspominam, bo w sumie autokarem był, na autokarze zdawałem prawo jazdy. Autosan. Autosan gdańskich autobusów i tramwajów, bo tam też robiłem kurs na prawko. U instruktora Jacka, potem instruktora Tomka na kategorię D i to jest autokar, który wspominam najgorzej. Nawet najstarszy autokar, który u nas jest w firmie z 2003 roku, Mercedes, tak zwana popielniczka, nawet nie pamiętam, jaki on ma symbol, dużo starszy od Autosana, 100 razy lepszy. Film super się śmieję z tego pogotowia, no bo oni tak tu jeżdżą. Jakub GD. Jakub GD ma pytań parę. Oj, 12 pytań. I na Jakubie skończymy, pójdziemy myć szybę. Gdzie ci się lepiej pracuje, w turystyce czy w GAiT? No oczywiście, że w turystyce, dlatego też z GAiT-u zrezygnowałem, bo pracowałem, jak wiecie, od roku w obydwu miejscach. No musiałem z czegoś zrezygnować. Co lepsze, GAiT PKS Gdańsk, chodzi tu o linie podmiejskie typu 227 czy BP Tour? Nie pracowałem w firmach takich jak PKS Gdańsk czy BP Tour, więc ciężko się wypowiedzieć. Unikam, odmawiam odpowiedzi na pytanie. Zawsze masz taki dobry humor jak na nagraniu? Nie, dzisiaj mam fatalny humor, bo pilotka mnie po prostu tak irytuje. Babol jest straszny, to jest najgorsza pilotka, z jaką pracowałem. Więc nie zawsze mam taki dobry humor. Na jakiej linii w Gdańsku nigdy nie lubiłeś? Krótkich linii, 295, 213, tego typu wynalazków nie lubiłem, chociaż z krótkich były też krótkie, co lubiłem, 116, 136 mi odpowiadało. Myślę, czym dłuższa, tym lepsza. Zwykle, no. Zwykle tak było. Jesteś gdańszczaninem? Tak, urodziłem się w Gdańsku i mieszkam w Gdańsku. Szósteczka. Kłóciłeś się z pasażerem, prowadząc autobus w Gajcie albo nawet w autokarach? W Gajcie tak, kłóciłem się oczywiście. Nawet choćby w Sylwestra pamiętnego, kiedy to byłem zwalniany przez jednego jegomościa. W autokarze raczej się nie kłócę, bo ten kontakt z pasażerem jest dość ograniczony. Oni są hiszpańskojęzyczni, rzadko gadają dobrze po angielsku, więc jak gadamy, to gadamy, a nie kłócimy się. Chociaż czasami mnie krew zalewa, jak jest syf i zwrócę im uwagę, jeżeli to można podciągnąć pod kłócenie się. Siódemeczka. Planujesz kiedyś pracować w firmie, która będzie miała swoje linie dojeżdżające do innych miast państw, na przykład Flixbus? Nie w życiu. Nie wyobrażam sobie, nawet za te same pieniądze, jak miał spać w domu, nie mógłbym jeździć na liniówce. Na jakimś autobusie typu Flixbus, Polski Bus, czy tam cokolwiek wymyślimy. Punktu A do punktu B i w kółko po autostradzie. Nie, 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 nie żadnych PKS-ów międzymiastowych w życiu. Czy od dziecka interesowałeś się autobusami? A żebyś wiedział, a jako dzieciak zbierałem bilety na wagary, wszyscy chodzili gdzieś tam, jeździłem autobusem na gapę. No, tak było.
Czy zdarzyło Ci się zrobić stłuczkę autobusem albo autokarem z innym uczestnikiem ruchu? Tak. Autobusem miejskim pierwszy, jedyny raz w zeszłym roku, na koniec roku właściwie. Przyszedłem na 3 dni do pracy, 3 dni w miesiącu, bo już na jedną ósmą pracowałem. I Solarisem zdjąłem w Turismo, nie w Turismo, tylko w Integro lustro pod dworcem. On wyjeżdżał z Zatoczki, ja wjeżdżałem w Zatoczkę, 50 z Arrivy wyjeżdżała, ja wjeżdżałem Solarisem i jakoś tak żeśmy się stuknęli lusterkami. U mnie nawet ryski nie było, a u niego lustro poszło w drobny mak. Jeżeli chodzi o autokary, to kolizji mam bardzo dużo. Tak? <laughs> Ha, dziwne, nie? Mam bardzo dużo kolizji, ale to są kolizje typu gdzieś tam jakiś gumowy słupek, gdzieś tam coś, pachołek, gdzieś tam jakiś skuter mnie obetrze w Rzymie czy coś. To takiego zdarza się pełno. Z takich poważniejszych rzeczy w turystyce, no gdzieś tam lustrem parę razy stuknąłem, no nic się nie stało, jakaś tam ryska góra czy coś. Gdzieś tam raz droga była wąska, o krzak obtarłem lakier, jest tam ślad do dziś na jednym autobusie. No takich pierdół to się nazbierało, to niestety to są te ciasne miasta. To jest wliczone, bo zwróćcie uwagę, te wszystkie autokary, co jeżdżą między miastami, one wjeżdżają na dworzec, autostrady i tyle. A my jeździmy po ścisłych centrach tych stolic. Co sądzisz o budowie nowej bazy autobusowej tramwajowej na Jasieniu? Jakbym tam pracował, to bym miał przerąbane, bo mieszkam w centrum blisko, blisko obecnej. Nie wiem, jak to będzie z tymi wszystkimi dojazdami, bo wielu kierowców wręcz ma kupione mieszkania pod kątem obecnej bazy. Więc troszkę będę współczuć. Czy bałeś się kiedyś jeździć nocnym autobusem jako kierowca w nocy po jakichś nieciekawych terenach z dziwnie wyglądającym pasażerami po pijaku czy coś? Są to stresogenne sytuacje. Czy to można nazwać strachem, to można nazwać podniesioną adrenaliną. Miałem jakieś sytuacje, że gdzieś tam widziałem, byłem sam w autobusie, jakiś gościu i chodził od przodu do tyłu. Nie wiadomo, czy nawalony, czy naćpany, to nigdy nie wiadomo, czy tam czegoś z kieszeni nie wyciągnie, więc było takich parę sytuacji. Jak myślisz, czy GAiT stanie na nogi? Nie trzeba będzie już pomocy PKS-u. Myślę, że GAiT już stanął na nogi, a PKS jeździ tylko dlatego, że był przetarg jako podwykonawca, po prostu no, musi wyjeździć to swoje. Dobrze mu idzie, co prawda, z mojego punktu widzenia, ale GAiT, myślę, stanął na nogi. Troszkę, troszkę. A, tu są odpowiedzi, dobra. I to miało być ostatnie, nie? Ale dobra, polecimy jeszcze te krótkie. HG. Czy w twojej Setrze jest sypialka? Tak, jest sypialnia w Setrze. W każdym naszym autobusie jest sypialnia, tak zwana szafka. Czy jeździ pan autobusem Solaris Vacanza? Nie, nigdy nie jeździłem autokarem Solarisa. Co trzeba zrobić, aby zostać kierowcą autobusu miejskiego? Ile w zaokrągleniu potrzeba na to pieniędzy? Woj, woj pyta. I woj, woj dostanie odpowiedź, jak umyję szybę. Dobra, idziemy myć szybę. Dobra, idziemy myć tą szybę. Reszty nie myjemy.
Bo jutro będę w najlepszej myjni w Europie. Czy jak to tam napisałem? Przepraszam, będę kichał. A psik. Dobra. O. A gdzie jest szampon? Myślałem, że jest tu. A tu go nie ma. A tu go nie ma. O, wody nie ma. Czy trochę jeszcze jest? O, piana mi ucieka. A, dobra. To myjemy. Zrobimy film o myciu autobusu. Nie, myciu szyby. Tego jeszcze nie było. W dzisiejszym odcinku typowy kierowca myje przednią szybę. He? A co tam? Nie ma się co obijać. Szybę trzeba umyć. Nie no, ja muszę mój porządny szampon znaleźć, bo tym to nie robota.